Wierzymy, że nigdy wam nie zabraknie wina waszej miłości w waszym domu, że będziecie starać się rozwijać tę miłość zgodnie ze słowami świętego Pawła, tak by była bez skazy, by była czymś, co będzie napędzać was do wspólnego życia, do przeżywania waszej miłości każdego dnia na nowo.
Ja, Dawid, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Dawidzie, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Miłość to wasze imiona zapisane w Bożej Księdze. Dawajcie sobie to, co jest najlepsze, to, co uważacie, że powinniście sobie dawać i nie ustawajcie w tej miłości.